Pytam też, Igor, pod tym kątem, jak kobiety mogą wspierać swoich y, mężczyzn, żeby się tu nie rzuciły na mnie panie feministki, bo ja sama prowadzę biznes, ale y, to mnie interesuje z perspektywy kobiety. I koleżanki pytają, y, bo ja widzę, jak moi koledzy przedsiębiorcy często y, są tak samotni, y, no ale oni sami też sobie to robią, bo się nie dzielą tym, co jest, bo właśnie, no właśnie, nie wiem, ty mi powiedz, ale y, ty mówiłeś mi kiedyś o tym, jak właśnie był ten kryzys, y, że niezarabianie pieniędzy przez faceta to jest, mocne słowo, kastrowanie mężczyzny. I jak kobieta może właśnie takiego faceta, któremu coś tam nie wychodzi w tym biznesie, wspierać?
Znaczy tak, no, de- depresja generalnie, która jest skutkiem jakichś tam poważnych kłopotów, w mojej ocenie, no, nie jestem oczywiście lekarzem, tym bardziej psychiatrą, natomiast ponieważ sam miałem depresję taką, taką twardą, mocną, typu bezsenność trzy miesiące, skurcze mięśni uniemożliwiające wchodzenie i schodzenie ze schodów, więc takie ciągły szum w głowie, trwający bez przerwy przez wiele, wiele, wiele miesięcy. Taką depresję miałem trzy lata, więc jakby z tego doświadczenia mogę powiedzieć, jakie to jest ciężkie. No to ta depresja ewidentnie jest dla człowieka, dla mężczyzny jest poczuciem jakby kastracji. Człowiek traci, mężczyzna traci energię, tak? A no, mężczyzna to sprawczość, nie? To jak się czyta w teorie takie psychologiczne, kim jest kobieta, kim jest mężczyzna, to mężczyzna, mężczyzna się ocenia jednym słowem, określa jednym słowem sprawczość, nie?
Mhm.
A kobietę się ocenia, określa y, słowem y, wspólnotowość. Nie? To jest, są te najsilniejsze cechy, które nas niesamowicie różnicują.
Mhm.
I dla mnie to jest piękne, tak? Także jeżeli nas słuchają feministki, to wszystkie serdecznie pozdrawiam.
Mhm.
I, i chcę powiedzieć, że na przykład ja fantastycznie pracuję mi się z kobietami, uwielbiam taką pracę, ponieważ jesteśmy tak różni, że to jest po prostu fantastyczne, jak, jest, jak w tej różnorodności możemy połączyć nasze, nasze mocne strony.
Mhm.
Jak się na przykład patrzy na systematyczność i dokładność kobiet, no to z wyjątkiem nielicznej grupy inżynierów, którzy czasami są tak samo dokładni i systematyczni, no to kobiety nas tym po prostu biją na głowę. Na to, a, a umiejętność nawiązywania relacji to jest po prostu coś, czego ja nie wiem, nigdy chyba się tego nie nauczę, żeby tak moja żona wchodzi w dowolne towarzystwo i za piętnaście sekund wszystkim jest sperty i, i wszyscy ją lubią, a ja zanim się odważę podejść do pierwszego, to minie piętnaście minut. <laughs> Oczywiście koloryzuję teraz specjalnie, żeby trochę jakby uwypuklić te różnice, nie?
Mhm.
Natomiast co może zrobić żona? No, <clears throat> Yy, słuchałem jakichś takich kilku konferencji, już nie pamiętam dokładnie, czyja to była konferencja, ale zapadło mi to bardzo mocno, mocno w pamięci. Jakby sam też to potwierdzam jako, jako mężczyzna, że mężczyzna jakby oczekuje takiego trochę, takiego trochę zachwytu od swojej żony, nie?
Mhm.
Czyli yy, nawet jeżeli, <laughs> kochane panie, <laughs> jeżeli wreszcie wzięły męża, dzisiaj mówicie, a to głupo, nie? To kogo żeście wybrały?
<laughs> Trochę tak.
<laughs> Nie. Na pewno żeście go, na pewno żeście głupola nie wygrały, wybrały. Więc y, mężczyzna ma w swoim sercu takie, takie niesamowicie, niesamowite pragnienie, żeby ta żona była nim zachwycona. No więc jeżeli mu się udało naprawić pralkę, no to się panie zachwycajcie, nie? Jeśli mu się udało oponę wymienić, zachwycajcie się. No, kobietom to wymiana opony będzie szła chyba trochę gorzej, nie? Oczywiście kobieta potrafi to zrobić bez pudła, szybko, sprawnie, no ale trochę trzeba poćwiczyć, nie?
Mhm.
Mężczyzna ma jakby takie to prawie, że, że wrodzone. Także pierwsza rzecz to jest taka, żeby... No bo jeszcze taka ważna uwaga. Ja, ja na przykład pamiętam, że jak moja żona, to się zdarza prawie nigdy, więc jakby tutaj, żeby sprawa była jasna, to żona tego na mnie nie ćwiczy. Ale są takie chwile, nie wiem, raz na pięć lat, raz na osiem lat, coś się przeleje, czasem nie z mojej winy, tak, bo to się, mogą się inne osoby na to wpłynąć. I zaczyna gadać, to słuchajcie, ja normalnie mam ochotę wyjść z domu, nie? Dlaczego? Bo ja mam jeden organ w organizmie najdelikatniejszy. Uszy. Uszy. Ja nie mogę słuchać jazgotu. Mnie po prostu to zupełnie rozwala. Moja żona jest małomówna, Panie Jezu, dzięki. <laughs> Znaczy, małomówna była, jak się poznałem, teraz może już trochę mówi więcej, <laughs> bo po wychowaniu piątki dzieci to, to jest inaczej, nie? Ale mężczyzna nie znosi takiego ciągłego, ciągłego, jak to się mówi, rąbania kołków, tak? Rąbania kołków na głowie, gderania.
Gderania, no różne.
Także pierwsze, zachwyt nad mężczyzną, mówię nad drobiazgami, tak? Tak samo jak, kochane panie, kwiatki oczekujecie do, codziennie, nie? Nieważne, że urodziny imieniny, po prostu codziennie byście chcieli kwiatki dostać. Mężczyzna codziennie by chciał usłyszeć, nie wiem, tam, Krzysztofie, jaki jesteś mądry, nie? To nie chodzi oczywiście o takie no, robienie tego sztucznie, no bo to się wyczuje, nie? Tylko no tam, gdzie to widzimy. Ja myślę, że to jest bardzo ważne. Natomiast to, co mnie bardzo podnosiło, moja żona nigdy nie wypominała mi tego, jakie ja błędy zrobiłem.
Mm.
No oczywiście zrobiłem błędy, to nie jest tak, że, że jedyną winę ponosił Urząd Skarbowy. No nie, to, to była nieprawda. Ja zrobiłem też tysiące błędów, przypuszczalnie znacznie mniej niż konkurencja, skoro konkurencja nie doszła tak daleko jak ja. Ale żona mi tego nigdy nie wypominała, więc to było, to było piękne.
Mm.
I w związku z tym to nam po, pomogło przetrwać te najtrudniejsze chwile. Więcej ona ciągle mnie wspierała w takich podstawowych właśnie rzeczach. Zawsze była ze wszystkim gotowa. No, nie pamiętam dnia, żeby jakoś nie była w stosunku do mnie Znaczy opiekuńcza w takim absolutnie dobrym tego słowa znaczeniu, wspierająca, tak?
Mhm. Mhm.
Ja z kolei dojrzewając coraz bardziej z tej, z tej pychy do pokory, mm, tak może się wydawać, że to jest droga w dół, ale to jest droga w górę, nie? To jest, to nie, to się może wydawać, że jest droga w dół, to jednak jest w górę.
Dobrze, że tłumaczysz mężczyznom, bo ja...
Nie, to jest w górę, nie droga. To od pychy do pokory to jest droga w górę, tak?
<laughs> Kobiety tak nie pomyślały.
Bo pokora to nie jest ciapowatość, panowie. Człowiek pokorny to jest ten, który realnie ocenia rzeczywistość. Stoi na dwóch nogach i ocenia rzeczywistość, czyli i siebie, swoje kompetencje i otoczenie, czyli swoją firmę i konkurencję. To jest pokora, a nie, że jestem ciapa i tam ktoś mnie zdzielił w głowę, a ja się nachylam dalej, że mnie zdzielił jeszcze raz. To nie o to chodzi. Pokora to jest naprawdę kapitalne takie wyważenie, kim ja jestem w tym świecie, jaka jest moja rola, co ja faktycznie umiem, a czego nie umiem i tam, gdzie nie umiem, tam się nie pcham, a to, co umiem, jestem dobry, to tym się po prostu staram się w tym rozwijać. I tak samo z moim przedsiębiorstwem, nie? Które prowadzę. Więc yy, pytanie było żonę, tak to nie wiem, no to żony, kochajcie swoich mężów. Tak mówiąc do kobiet, kochane panie, psychika mężczyzny jest taka. Siedzę w robocie i mam teraz dylemat. Mogę siedzieć dłużej w robocie albo wrócić do domu. No i teraz zastanówcie się, kochane panie, jeżeli facet wie, że wróci do domu i usłyszy gadanie, zrzędzenie, ja to nie mówię tego przeciwko kobietom, tylko mówię, pokazuję pewien obraz, tak? Większość kobiet jest, które spotkałem, jest wspaniałych i na palcach jednej ręki mogę wymienić takie, których może bym nie chciał po raz drugi spotkać. Natomiast, no, tak się wczucie w tą rolę mężczyzny, tak? Idzie tej roboty, pracuje, ma wrócić do domu i tak sobie myśli, to może jeszcze godzinkę popracuję. <laughs> No bo jak sobie pomyśli, że wróci i dostanie bombki znowu od, od drzwi i zamiast móc odpocząć, no bo mężczyzna oczywiście powinien na koniec dnia wejść w swój empty box, jak on potrzebuje tego czasu, gdzie nikt do niego nic nie mówi, on się może tylko być sam. To jest, to jest, to jest niesamowite, że mężczyzna lubi takie chwile, gdzie jest po prostu sam ze sobą i koniec, tak? I na pytanie właśnie, gdzie jesteś, jestem w empty boxie, nie? To jest mój box i ja tam muszę być i koniec. I teraz ten sam facet, który wychodził z rano z domu, daj Boże, że, że miał możliwość zjedzenia z żoną śniadania i pocałują w policzek, ona rozpromieniała uśmiechem do niego i powiedziała, kochanie, kiedy dzisiaj wracasz? No to taki facet będzie siedział tą godzinę dłużej w pracy? No nie, no będzie właśnie, będzie czuł to ciepło w sercu i tę radość, że wie, że wraca do, do, do domu, gdzie go spotka miłość. A druga rzecz jest taka, że mężczyzna naprawdę ma sens w życiu, jak ma miłość w domu. No bo to jest po prostu jakby to jest, to jest jego konstytucja. On musi czuć się kochany, to on wtedy po prostu da siebie wszystko, żeby zabezpieczyć dobry byt rodzinie, nie?
Taka jest, mężczyźni są dość prosty, prości w konstrukcji, także to tak funkcjonuje, po, po prostu tak funkcjonuje, tak? Ładujemy w mężczyznę miłość, oczywiście realną, a nie taką wydumaną, a, a mężczyzna daje z siebie wszystko i wtedy wszystko gra, nie? Ja wiem, że życie jest może bardziej skomplikowane niż ja mówię, ale te fundamenty są naprawdę takie proste.
Mówiliśmy troszkę o małżeństwie, a teraz pytanie o y, ojcostwo. Jesteś, Igor, y, ojcem piątki dzieci. Już masz y, wnuki. Nie wiem, jak to właśnie, jak to się stało, że ty miałeś tę firmę, tak intensywne życie i to w czasie tego największego kryzysu te wszystkie dzieci się urodziły.
Znaczy tak, ja firmę założyłem w osiemdziesiątym ósmym roku i to było mniej więcej czas narodzin drugiego dziecka. Pierwsze się urodziło w osiemdziesiątym szóstym, także wchodząc w firmę można powiedzieć, że miałem dwójkę dzieci. Potem trzecie dziecko się urodziło w dziewięćdziesiątym drugim roku, no to był okres chyba naj, najintensywniejszej pracy i przez to, to jest to dziecko, które kiedyś, jak wróciłem do domu, jak ono miało, mój, mój syn, miałem trzy lata, znaczy on miał trzy lata, ja, ja wracałem do domu, bardzo blisko mieszkałem pracy, więc wstawałem, przyjeżdżałem na, no to się teraz mówi lunch, tak, na obiad do domu. No to właśnie ten syn, jak miał trzy latka, spytał się mamy po moim wyjściu, mamo, kto to jest ten pan? No więc nie mam się za bardzo czym chwalić. Pracowałem jak wariat. No ale tak faktycznie było. Wychodziłem, jak on spał, wracałem po pracy, jak on spał, no w związku z tym ten lunch to była jedyna sytuacja, żeby go spotkać. W dziewięćdziesiątym siódmym się urodziło czwarte dziecko, czyli to właśnie był, no, to był drugi, dziewięćdziesiąty szósty kontrola, czy dziewięćdziesiąty siódmy to był pierwszy rok już po kontroli, czyli wyniki kontroli, zjazd w ciągu pół roku, utrata połowy obrotów, ciągły brak gotówki, komornicy po prostu z każdej strony na nas napadali. I, i piąte dziecko urodziło się faktycznie, czyli czwarte i piąte się urodziło ewidentnie w kryzysie, nie? Ojcostwo. <laughs> To ja myślę, że <laughs> trzeba by moje dzieci <laughs> spytać o moje ojcostwo i chyba by tak totalnie optymistycznie i super by nie było. Natomiast no, ja na przykład w sercu mam takie poczucie, że mimo to, że jakby no, nie dałem im tyle czasu, ile powinienem dać, ile mógłbym dać, to W sensie uczucia, miłości i starania się o nie, to na pewno dałem wszystko, co, co mogłem. Mam taką satysfakcję, że mamy takie wspólne wspomnienia, czyli wyjazdy na narty. Cała rodzina jest zwariowana na punkcie nart, mi się udało ich wszystkich zarazić. I wiem, że też dzieci, jak wspominają nasze wspólne życie, to takim pierwszym punktem odniesienia są wspólne wyjazdy na narty. Notabene jak potem zaczęli się pojawiać zięciowie i, i synowe, to też była taka właśnie informacja, że tata na nartach to jest normalne, nie? <laughs> No bo ja wtedy jakby jest mniejszy stres, no w tej chwili to jak jest komórka, to i nawet w Austrii na wyciągu e, klienci dzwonią, nie? Ale no jakby no te narty to jest naprawdę taka przerwa, przerwa, w której można się spotkać bez emocji, bez nerwów, w tym sensie bez emocji. E, więc na pewno bycie ojcem, będąc jednocześnie przedsiębiorcą, to nie jest proste zadanie, tym bardziej, że firma bardzo często potrzebuje wiele atencji i sprawy firmowe no, grożą jakimiś poważnymi konsekwencjami, widocznymi konsekwencjami i to potrafimy sobie wyobrazić. Natomiast trudniej sobie wyobrazić te rany, które ma dziecko, czy te, te braki, które my powodujemy przez to, że nas nie ma, my mężczyźni, my ojcowie. No więc to jest no, taki ból, nie? Ale jest remedium, jest Tatonet, taka organizacja fantastyczna, że polecam. Ja akurat na Tatonet nie byłem, natomiast trochę śledziłem wyczyny tej, tej organizacji, tych ludzi. To jest fantastyczna sprawa. Właśnie Tatonet to jest organizacja, która uczy ojców. Dla mnie to było za późno, bo już byłem, <laughs> już miałem większość dzieci odchowanej, ale oni uczą ojcostwa tego, że ojców tego, że najważniejszym zadaniem ojca jest mężczyzny jest ojcostwo.
Dziadkiem.
Co my mężczyźni no często, gęsto o tym nie pamiętamy, nie? Także ja myślę, że nie jestem chyba dobrym wzorem do naśladowania, znaczy dobrym, idealnym wzorem na pewno nie jestem. Yy, może trochę mógłbym na ten temat powiedzieć, ale yy, no ciężko jest, bardzo ciężko jest pogodzić pracę z, z dziećmi. Taka może rada, yy, dzieci, dzieci potrzebują atencji. Fajnie było, żebyśmy tej atencji mieli, nie wiem, godzinę dla każdego dziecka dziennie. Niewykonalne, niewykonalne, ale jak masz te pięć sekund dla tego dziecka, to weź je tak ściśnij w ramionach, oczywiście nie żeby złamać żebra, ale żeby po prostu dziecko wiedziało, że ten uścisk to jest uścisk kochającego ojca I jeśli tobie to przejdzie przez usta, to powiedz, kocham cię. Facetom to źle przechodzi przez usta, albo nie przechodzi. Do córki to łatwo, nie? Ale do chłopaka to tak, nie? Jakoś tak ciężko. Ale pokaż temu chłopakowi, pokaż temu tej córce, że ten uścisk to jest po prostu uścisk miłości, taki, że cię nigdy nie opuszczę, nigdy cię nie wypuszczę z tych rąk, zawsze cię będę chronił. I czasem te parę sekund, ale tak naprawdę dane temu dziecku naładuje akumulatory tego dziecka na cały dzień. Także jeśli już tak totalnie nie masz czasu, to... No ale oczywiście jak są urlopy, to wtedy no odradzam jeżdżenie na urlopy na, na szkolenia, tylko właśnie urlopy są po to, żeby być... Weekendy, urlopy są po to, żeby za, naładować akumulatory tych dzieci yy, po czubek, tak, żeby one czuły, że są, mimo to, że jesteś krócej w tym domu i no wiedzą, że jesteś przedsiębiorcą, że nie masz tyle czasu, że no biznesmen to jest ten zajęty, nie? No, busy, busy man, nie? Czyli ten, ten zajęty, taka jest rzeczywistość przedsiębiorcy, jest zajęty, ma mało czasu na inne rzeczy, ale w takim razie ten, te, te krótkie wycinki czasu zrób, po prostu zrób je bardzo intensywne. Okaż tą miłość taką, że już więcej nie potrafisz, nie? To jest, myślę, taka rada dla zagonionych.
Ale widzisz, Igor, to o co ja ci pytałam, to piątka dzieci wyszła z domu i to wyszła bardzo wcześnie. Myślę, że nie uciekali z tego domu, tylko po prostu weszli w szczęśliwe związki. I masz i córki, i synów. I jak, czym dla ciebie w takim razie jest ojcostwo? Bo tego nie powiedziałeś.
Czym jest ojcostwo dla mnie? Hmm. No, same trudne pytania dzisiaj. <clears throat> Znaczy ja, ja tak myślę, jak, jak myślę o tym, jaki jest sens istnienia, no to mm, ja oczywiście współczuję osobom, które nie mogą mieć dzieci, tak? No bo jakby to są taki, tacy ludzie, bardzo, bardzo współczuję. Ja mam tą radość w sercu, że, że jestem obdarzony piątką dzieci. Udało nam się jakoś z żoną i, i je spłodzić i wychować. I chyba nie najgorzej. Natomiast jak tak się zastanawiam nad, nad ist, ist, sensem mojego istnienia bez dzieci, no to czuję, że to, to moje istnienie było po prostu uboższe o, no jestem taki bardzo matematyczny, więc powiem procentowo, o osiemdziesiąt procent. Ja to po prostu, jakby życie bez dzieci, to po prostu ja w ogóle się zastanawiam, no, no ciężko, nie? Oczywiście dla mnie życie bez wiary to w ogóle, jakby jestem człowiekiem wierzącym, który się pamięta dwadzieścia lat, pierwsze dwadzieścia lat życia jako niewierzący, w związku z tym pamiętam ten ból istnienia bez Pana Boga, to, to, to pamiętam do dzisiaj, mimo to, że to już było wiele lat temu, ale tak samo jak teraz już jako osoba wierząca, jakby ufająca w to, że będzie zmartwychwstanie potem, po śmierci, to I jak właśnie w tym swoim życiu tak patrzę, to po prostu te dzieciaki, oczywiście moje dzieci tego nie potwierdzą, tak, żeby sprawa była jasna, <laughs> one tego nie potwierdzą, że są dla mnie w dużym stopniu sensem mojego istnienia, że są spełnieniem mojego istnienia, tak, że, że krew z mojej krwi, kość z mojej kości, że, że te dzieci zostaną na ziemi. Ja odejdę, one zostaną, będą tworzyć dalej świat, nie? Nie potrafię tego inaczej nazwać, ale no mówię, jeszcze raz współczuję wszystkim osobom, które nie mogą mieć moich własnych, swoich własnych dzieci. Wielki ból. Natomiast no dla mnie posiadanie dzieci i to jeszcze, znaczy ja nie twierdzę, że mam dużo, bo, bo znam takich, co mają i dwanaścioro. Mam tylko piątkę, chciałem powiedzieć. <laughs> mamy, mamy, mamy tylko piątkę, ale jakich wspaniałych, które, które są dla nas no, rzeczywiście oczkiem w głowie. A co do szczegółów, to ostatnie dziecko jeszcze jest z nami, dopiero w czerwcu wychodzi z domu.
No i Igor, powiedz mi, co potem?
Co potem? I to właśnie jest ta piękna sprawa, to co czasami gadamy z, z moją żoną, z narzeczonymi i im tłumaczymy. Słuchaj, dzieci będą w domu przez dwadzieścia lat, no tam dwadzieścia pięć. I tak na końcu wpadniesz na swoją żonę, w związku z tym pielęgnuj ją przez całe życie, bo to z żoną będziesz żył do końca życia, a nie z dziećmi, nie?
Hmm.
My też tak czasami w naszym życiu, myślę, że to jest kwestia tego, jakby no, tego, co się dzieje teraz na świecie, że jakby następują całkowite jakby zmiany światopoglądu, wartości i tak dalej. Ja jestem totalnym tradycjonalistą, ja cały czas jestem, nie wiem, myślę chyba kategoriami roku tysiąc dziewięćset piętnastego czy dwudziestego, tak na siebie patrzę, po prostu ja jestem, ja jestem Bóg, honor, ojczyzna, nie? <laughs> To jest, to jest moje myślenie. Więc taki jestem dość tradycjonalistyczny i dla mnie żona do końca życia, duża rodzina, miłość w rodzinie, wzajemne się wspieranie, to jest to, to co mi napędza mnie, daje mi poczucie, y, poczucie sensu. Y, bez sensu to tak jak to pisał Frankl, tak, w obozie koncentracyjnym można umrzeć. A jak się ma poczucie sensu, to trzeba mieć pecha, żeby być zabitym w obozie, nie? Ale jak się ma poczucie sensu, to się przeżywa, nie? Dla mnie poczuciem sensu oczywiście jest to, że, że wierzę, wierzę w zmartwychwstanie i to jest, to jest dla mnie bardzo ważne. Ale jak, ale jak patrzę na tu na swoje życie, to dzieci to jest coś takiego, że jakby ktoś im powiedział, że ich nagle nie ma, tak jakby ktoś im wyrwał trzy czwarte serca, nie? To jest coś takiego.
Co z tą żoną? I te plany bez dzieci.
A no to jest trudne pytanie, no bo tak, już człowiek już nie ma dwudziestu pięciu lat, więc yy, no oczywiście nam się marzy tam podróż dookoła świata.
Kamperem?
Yy, kamperem tak po Oceanie Indyjskim.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Ja tak z takich, no mamy takie marzenia, tylko żeby sprawa była jasna, to spełnianie marzeń niekoniecznie jest, jest czymś takim, co napełnia serce tak totalnie, tak?
Mhm.
No bo to, co napełnia serce, to jest miłość, nie? W rodzinie. I w rodzinie, no może być też szerzej oczywiście, tak? Są, są e, miłość w społeczeństwie, której tak teraz brakuje, to też by na pewno napełniało serce, ale z takich marzeń, które mówię, to od tego na pewno nie będzie zależało nasze szczęście, ale mamy taki plan z żoną, żeby pojechać do Nowej Zelandii, uwaga, na narty oczywiście, ponieważ jestem lodowiec, który podobno jego jęzor wpada do dżungli. W związku z tym będziemy jechać na nartach i wjedziemy do dżungli.
<laughs> Niemożliwe ty jesteś, no powiemy to trochę prywaty, że Igor do mnie dzwoni rok temu.
<laughs>
Jaki to był miesiąc? Maj? Ty jechałeś, ty jechałeś na deskę, ale jeszcze przez lodowiec, tak?
To był wrzesień, to był wrzesień, wrzesień.
Przez, tak, więc jakby można na deskę, na windsurfing, ale ja jeszcze później dojeżdżałem na narty.
Tak.
Także nie znałam wcześniej takiego sposobu i myślałam, że ja jestem szalona, ale ty dałeś mi nowy, ale
No i się nie udało, no bo przez kowida się nie udało, ale udało się narty na lodowcu.
no i pięknie, no ale ta Zelandia też jest takim ciekawym rzeczywiście, yy, <laughs> ciekawym celem.
Mhm. Mhm.
No ale dobrze, czyli żona, ważna osoba, żeby te dzieci nie stały się centrum świata, nie?
Nie, czy
Niestety tak teraz często jest, że
dzieci się nie mogą, nie mogą stać się centrum świata. Dzieci są nam darowane na dwadzieścia, dwadzieścia kilka lat, potem odchodzą. Mamy te dwadzieścia lat, żeby je wbudować w nie jakieś piękno i jakieś wartości, które dadzą im potem power na, na całe życie, fundamenty i, i, i siłę na całe życie.